Witam wszystkich bardzo serdecznie. Jesteśmy na obozie Arachionu w Zakopanem. Jest ze mną Dawid Mora.
Witam serdecznie.
Y, Dawid, jak oceniasz tutaj przebieg przygotowań y, w całym obozie wszystkich zawodników i przede wszystkim co zmieniło się u Ciebie po pierwszej walce na gali Fight Exclusive Night?
Znaczy tak, to zacznę od pierwszego pytania. No, będąc tutaj z Arachionem na obozie, to jest wielki zaszczyt dla mnie, bo e, to jest jedna z chyba z lepszych, jak nie najlepszych ekip, e, jeżeli chodzi o e, no, M M A, ogólnie mówiąc, parter, stójkę, w sumie to jest kuźnia talentów, jak wiadomo. E, a druga sprawa, po tej pierwszej mojej walce na Fight Arena, e, na Fight Exclusive Night, e, przepraszam, no jest, no mieszane są uczucia, no bo trochę za szybko to poszło, aczkolwiek no w pierwszej rundzie było wszystko, jakby nie było, jakby na to nie patrzeć, bo była dobra wymiana w stójce, było, było obalenie, przetoczenie, ground and pound, także no było dobre show, no dwóch dużych, tak. I ten, natomiast było dużo pracy, muszę dużo pracować jeszcze nad parterem, dlatego stąd ten obóz. Tomek Makowski, mój trener, załatwił mi to. Podziękowania tutaj, ukłony w stronę trenerów Arachionu, tutaj Paweł Derlacz oraz Szymon Bękowski, tak oczywiście, i za, za przyjęcie i tak dalej. No, obóz jest mocny, no i przy, przynosi korzyści. No, już, już, już teraz czuję, że to jest praktycznie mój ostatni dzień. Jeszcze jutro chyba wejście na, na Giewont. Ja muszę wracać wcześniej ze względu na urodziny córki. No, pewne rzeczy się nie przeskoczy. Natomiast mówię, no ten jeden, e, jeden, jeden dzień mi nic tutaj, że tak powiem, nie, nie zaszkodzi. Natomiast po tym wchodzimy już na, z Tomkiem na taki cykl jakby już trochę inny, nie powiem jaki, do samej walki z Michałem, nie? Także powiem, powiem, że tutaj bardzo dużo się nauczyłem w tak krótkim czasie, naprawdę. To jest duży ukłon w stronę teamu Arachion i jeszcze raz podziękowania.
Mhm. Rozumiem. A jak ty sobie tutaj radzisz, można powiedzieć, kondycyjnie w tych warunkach wysokogórskich? No bo jak tak patrzę na ciebie, to rzeczywiście jesteś ogromny i jest co dotleniać.
Znaczy tak, no jest co dotleniać. No ja praktycznie mówię, powiedziawszy, że w, na obozie takim stricte gór, górskim jestem e, pierwszy raz. No chłopaki są już tutaj któryś raz z rzędu. Także na początku no, nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądało. Natomiast no, wszystkie szczyty zaliczone no, bez, bez problemu. Znaczy z problemami oczywiście, bo odcięło kilka razy. Natomiast no, trzeba iść do przodu cały czas, tak? E, przy mojej wadze no tutaj dużo, dużo, duża ilość chłopaków e, no, też się dziwiła, że jako e, pochwalała, że e, pomimo takiej wagi ja sobie tam dawałem radę i nie byłem ostatni i tam zawsze gdzieś po środku swoim tempem szedłem i dawałem radę. No, ciężko było, ale było świetnie, no naprawdę, to jest coś niesamowitego. Eee, no, także powiem, że to, to wyszło mi na dobre.
Mhm. A czego, bo to już w sumie dwa tygodnie lekko ponad zostało do walki, czego ty będziesz teraz tak bardziej pilnował? Już jest takie wyciszenie, czy jeszcze jest podkręcenie?
Powoli, mhm, powoli się będziemy wyciszać i robili e, treningi takie walkowe, nie? Czyli po prostu krótkie, ale bardzo dynamiczne i e, szybkościowe. E, I pod partnera, nie? Mamy parę takich myków, których nie zdradzę. I one się na pewno, na pewno się e, zrealizują i na pewno to będzie wygrana. Tak mi się wydaje. No, muszę być pewny tego. E, no nie po to tyle pracuję. No, jest tu dużo podpowiedzi od strony właśnie tutaj zawodników i, i różnych osób, także jestem dobrej myśli.
Mhm. Jeśli chodzi o przeciwnika Michała, na co jesteś przygotowany, na co wiesz, że musisz uważać?
No, muszę uważać na high kicki. Jestem mocny chłopak, twardy, silny. Zresztą tak samo jak ten Leo Kostic. Na pewno, ale dysponuje mocnymi kopnięciami wysokimi. Będzie polował na kolana, będzie trzymał na dystans. Natomiast no, ja tu wiem, co zrobić w takim przypadku. No i będę mówił na razie, ale mi się wydaje, że wszystko pójdzie po mojej myśli. Także no, to tyle, jeżeli chodzi o to, co chcę powiedzieć na temat walki z Michałem Wlazło.
Mhm, rozumiem. No, ja chciałbym ci życzyć, żeby wszystko poszło po twojej myśli, a teraz zmieńmy tak troszkę temat, bo ostatnio była taka afera z tą galą Fight Exclusive Night. Jeśli oczywiście nie chcesz komentować tego, to nie musisz, ale jeżeli chciałbyś powiedzieć coś na temat Michała Piszczka, który tam cię oskarżył, to...
No zadaj, zadaj pytanie, no. Nie, nie chcę mówić, nie chcę nic mówić na temat tego człowieka. No.
Rozumiem. A wracając do M M A, to skoro już zacząłeś walczyć, to będzie teraz twoja druga walka zawodowa. Wiążesz z tym przyszłość, czy to jest taka przygodowa przygoda?
Znaczy, znaczy wiążę z tym przyszłość, no wiadomo, no po to pracuję, żeby... No skończyłem jakby, no robiłem te amatorki w K jeden, dużo, strasznie dużo walk stoczyłem w kickboxingu. <coughs> Przepraszam. Yy, cały czas wszystko obracało się w, w stójce yy, przez tyle lat. Teraz przyszedłem na, na taki obóz i widzę taką różnicę, że yy, w parterze yy, zmiana płaszczyzn i w ogóle. Yy, no i ale dużo się nauczyłem takich prostych rzeczy, które jeszcze ten, yy, mieliśmy tutaj tu seminarium z Robertem yy, Drysdale'em. Także no <laughs> kurczę, naprawdę dużo, dużo wyniosłem z tego. I takich prostych rzeczy jak stabilizacja, kontrola i damage, nie? Tak jak on mi cały czas powtarzał, przy mojej wadze to jest, to jest, to jest bardzo ważne. Nie żadne tam szukanie jakichś tam kluczy, e, jakichś tam, nie wiem, trójkątów tego, bo gabaryty mi na to nie pozwalają, a poza tym nie ma czasu na to, nie? Przy mojej wadze po prostu są pewne zasady takie, które, które muszę, które muszę, muszę się trzymać, czyli kontrola pozycji, stabilizacja przede wszystkim, E, no i uderzania, uderzanie, uderzanie, wyniszczanie. Ja mam, zresztą każdy wie, jaki mam, znaczy no nie każdy, ale po tych dwóch walkach, trzech, albo tych wcześniejszych, które było widać, to y, mój styl walki jest no stricte strike, strikerowy, tak? Tylko uderzacz, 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 nie? No i na tym będę się opierał.
Lubisz wymianę po prostu i nie boisz się w nią iść.
Uwielbiam wymianę, uwielbiam. Z Damianem wczoraj robiłem z Grabowskim y, sparring bokserski, to była piękna wymiana w półdystansie, no uwielbiam to. To jest po prostu coś niesamowitego. Zamknięty jeszcze jak jest ring, to jest jeszcze lepiej, prawda? No, także.
Mhm. Właśnie Damian Grabowski, on dzień przed tobą będzie walczył właśnie y, z Marcinem Tyburą o pas M jeden Global. Jak oceniasz jego przygotowanie i formę?
Kurczę, Damian to rzuca tu mną na, na koniec, jak już mieliśmy, yy, co tam było, pokazywał mi prostą technikę obalenia przeciwnika postury takiej właśnie większej. No to powiem szczerze, że po, porzucał mną trochę. Wiadomo, no to jest super, super grapplingowiec, super zapasik, super B J J i tak dalej. Opanowany parter ma perfekcyjnie moim zdaniem. W stójce też jest dobry, no na tym poziomie to musi być we wszystkim dobry, także no sam, same treningi w jego obecności, obserwowanie go nawet, a, a nawet bezpośrednie uczestnictwo razem z nim, prawda, w tym, no to jest coś niesamowitego. No mówię, no jak rzucił wczoraj mną, to no nie, nie mogłem złapać oddechu przez jakieś pięć minut, nie? To było, to, to widać po prostu, czuć tą, to doświadczenie, to, to takie, ten poziom, ten, ten, ten poziom, to wyznanie, walka z takimi ludźmi to jest naprawdę no coś niesamowitego.
Obeznanie.
Tutaj też jest rzesza e, znanych nazwisk, jak Celiński, jak Fiałkowski, tam jeszcze nie, nie ten, trenerzy sami, no sam fakt, no to jest coś super, naprawdę. Cieszę się bardzo, że tu jestem i to zaowocowało, zaowocuje. Jestem zmęczony trochę po tym, to może trochę widać i słychać, ale, ale to tylko na dobre wyjdzie.
A czy ty trwale związałeś się z Federacją F E N?
No na razie jest jeszcze walka w Sopocie, później jest M F C u Tomka Makowskiego i myślę, że będziemy rozmawiać na ten temat z Fenem. Zobaczymy jeszcze, jak ta walka się potoczy z, z Michałem. No potoczy, potoczy się po mojej myśli, ale zobaczymy, jak to wyjdzie i będziemy rozmawiać dalej. Zobaczymy, nie?
Okej, ja w takim razie dziękuję za udzielenie mi wywiadu, a jeśli ty chciałbyś coś dodać od siebie, to proszę bardzo.
Znaczy co, no pozdrawiam, pozdrawiam wszystkich <laughs> praktycznie, którzy stawiają na mnie. E, dziękuję za wywiad i no i tyle w sumie, no co tu dużo mówić. No i pozdrawiam moją żonę, która tu cały czas chodzi ze mną i, i pomaga mi przez te, w czasie tego obozu. No i przede wszystkim pozdrawiam Tomka Makowskiego, mojego mentora, które, któremu wszystko zawdzięczam. Tak cały czas to będę powtarzał. Dzięki niemu tu jestem, on mi to wszystko załatwia, jeździ za mną, pomimo że ma tą nogę rozwaloną, to cały czas gdzieś tam E, stara się, żebym, prawda, e, ten progres cały czas mi tutaj e, szedł w górę, nie? No, także dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję i pozdrawiam.